Czarne kwiaty. Przyszła z przyszłą i siedzi na krawędzi łóżka. Sukienka w czarne kwiaty opina ją tak, że, zdaje mi się, za pół oka mgnienia wgniecie ją całą do środka. Siedzi, uśmiecha się do mnie, bierze moją rękę i kładzie sobie na prawie gotowym podbrzuszu. To gdzieś tam, w tej ciemności, o której nic nie wiem, moja jutrzejsza córka już kopie mi grób. Tak dużo świata. Wycie psa w środku nocy, chód rosy o świcie, wiatr w letnie popołudnie, ciepły sweter zimą. Huk aut na trójpasmówce, śpiew drozda pod lasem, Trust i Love Song The Cure. Cisza na szczytach gór. Kawa, śledź, mandarynki. Wschód słońca, księżyc w nowiu. Kwiaty, łodygi, liście, pocałunki i wiśnie. Deszcz we włosach i w ustach, skaleczony palec, mak pomiędzy zębami, drożdżówka, zakalec. Głupi film w telewizji, wojna na poduszki, wakacje nad Bałtykiem, palce od soli z frytek. Dwuja z matmy, ból ucha, otarte kolano, wybity bark, dziura w bucie, ukłucie komara, ciuciu babka, skakanka, piasek i kamienie. Gubienie, znajdowanie, znajdowanie, gubienie. Dzień, w którym ktoś się rodzi. Dzień, w którym umiera. Dzień, w którym nie dzieje się zupełnie nic. Tak dużo zewsząd świata i jak ci dać go naraz. Z głębin. Dwie dziewczynki na plaży. Grzebią łopatkami w mokrym od wody piasku, wykopując z głębin uschnięte truchło wróbla. On jest martwy i sam już nigdy nie pofrunie, mówi na głos ta pierwsza. Podnosi truchło z ziemi, odchyla się, bierze zamach i rzuca je przed siebie. A druga klaszcze w ręce, śmieje się i patrzy, w którym miejscu upadnie.
Mucha. Mucha, tak miała na imię moja suczka z dzieciństwa. W dniu, w którym umarła, po raz pierwszy poszedłem do szkoły. Dzisiaj, kiedy o szkole prawie zdążyłem zapomnieć, wciąż dobrze nie wiem, jak mam mówić o tamtej śmierci. Ciemno. We wsi zmierzch. Już ustały okrzyki kombajnistów i terkot żniwiarek. Stuk silników traktorów, głuche trzaski pras. Na leżysku pod lasem wróble zdziobują ziarno z utrąconych kłosów. Nad brzegiem rzeki świerszcze opiewają kończący się jak co dzień świat. Ciemno, ciepłe i lepkie, siada mi na języku i spływa do gardła. Moje usta i noc sklejają się ze sobą, by stanowić jedno. Ach, wykaszleć to ciemno, odpluć je wprost w kałużę po wczorajszym deszczu i patrzeć, jak kręgi w wodzie, na przekór samym sobie, schodzą się do środka.